Cześć, Daniel Ortega z tej strony i chcesz mieć większe mięśnie. Twoim głównym celem jest budowanie masy mięśniowej, ale jakoś nie idzie. Dlatego pytanie brzmi, czy to dobrze robisz? Spójrzmy tutaj na ćwiczenie, które wykonuję. Dla przykładu posłużyłem się bicepsem, czyli uginanie łokci z gryfem łamanym. Popatrz dobrze na to ćwiczenie i powiedz mi, czy wykonuję to ćwiczenie poprawnie. Czy cała ta seria jest poprawnie wykonana? Jeżeli Twoja odpowiedź brzmi tak, to masz w połowie rację, ponieważ moja technika nie była aż tak zła. Jeżeli Twoja odpowiedź brzmi nie, to również masz rację, ponieważ można jeszcze coś zrobić z tym ćwiczeniem. Dlatego na początku skupimy się na jednym z najczęstszych pytań, jakie dostaję. Ile powtórzeń w serii? Jeżeli tutaj zauważycie, zrobiłem 12 powtórzeń, ale czy to była dobra seria? Nie sądzę. Wielu z Was się mnie pyta, ile powtórzeń powinniście zrobić. Ja najczęściej mówię od 6 do 12, jeżeli chcemy zrobić masę mięśniową, jeżeli chcemy budować masę mięśniową. I tak zostało to mniej więcej ustalone. To jest średnia powtórzeń, którą chcielibyśmy robić, żeby budować masę mięśniową. Czy ona jest zgodna z prawdą w 100%? Nie jest zgodna z prawdą w 100%, ponieważ możesz budować masę mięśniową robiąc 20 powtórzeń, robiąc 15 powtórzeń, robiąc 18 powtórzeń. Wszystko zależy od tego, ile z siebie wyciśniesz i jaką pracę włożysz w wykonanie tej serii. Czyli zobaczmy jeszcze raz na to ćwiczenie, raczej na końcówkę tego ćwiczenia. Wykonuję tutaj 12 powtórzeń, czyli jakby umownie 12 powtórzeń na masę. Po tych 12 powtórzeniach ze spokojem odłożyłem sztangę i byłem zadowolony z życia. Tak nie powinno być. Seria powinna wyglądać w ten sposób. Końcowe powtórzenie każdej serii powinno wyglądać tak. Jeżeli po zakończeniu serii nie czujesz, jakbyś walczył o swoje życie, to znaczy, że ta seria była praktycznie bezużyteczna. Może troszeczkę pracy w to włożyłeś, ale nie tyle, na ile twój mięsień zasługiwał. Więc to jest pierwsza rzecz, o której chciałem tutaj powiedzieć, ponieważ ja też się złapałem na tej pomyłce. Można powiedzieć, że to jest jedna wielka pomyłka, ponieważ jest zawsze ustalone 6 do 12 powtórzeń, więc podchodzę do ćwiczenia, jakiekolwiek ćwiczenie to jest. Ja tutaj akurat dałem przykład bicepsu, ale możemy zrobić triceps, możemy zrobić klatkę piersiową, nogi, brzuch, wszystko, nieważne. 12 powtórzeń, ok? I robiłem na przykład 12 powtórzeń wyciskania na klatkę. Zrobiłem 12 powtórzeń i byłem zadowolony z życia. Problem polegał na tym, że te 12 powtórzeń, a raczej ta seria nie wydusiła ze mnie tyle, ile powinna wydusić. Dlatego momentami, kiedy zaczynam z danym ciężarem, powiedzmy, że zakładam tutaj na biceps, mam akurat ten dany ciężar i zaczynam robić moją serię. I zrobię 12 powtórzeń. Nagle po 12 jeszcze czuję, że dam radę jeszcze 3-4 powtórzenia. Jeszcze dobiję te 3-4 powtórzenia. To, że zrobię 3-4 powtórzenia więcej, nie znaczy, że od razu zacznę budować wytrzymałość mięśniową i kondycję. Nie mylcie czegoś takiego. Aczkolwiek Jeżeli chcecie budować masę mięśniową i robicie te 13, 14, 15 powtórzeń, skupcie się albo dopilnujcie, żeby to był cały czas progres. Mam tu na myśli to, żeby ciężar się zwiększał lub intensywność tego ćwiczenia się zwiększała, żeby było utrudnienie dla mięśni, wtedy ten mięsień pracuje i wtedy dostarczamy wystarczająco dużo stymulacji, żeby ten mięsień mógł wzrosnąć. Czyli na przykład, jeżeli zrobicie 16 powtórzeń w danej serii albo 17, to jest znak, że możecie teraz zwiększyć troszeczkę ciężar. Aczkolwiek tą serię powinniście wykonać naprawdę ciężko, czyli ten 17, 18 powtórzenie powinna być walka o życie. I w tym momencie ta seria jest bardzo, bardzo dobra. Skupmy się teraz na następnej ważnej rzeczy, mianowicie długość powtórzenia, ponieważ bardzo dużo ludzi robi ćwiczenia zbyt szybko i zbyt dynamicznie, jeżeli chce zbudować masę mięśniową. Wracamy z powrotem do bicepsów. Widzicie tutaj, jak wykonuję to ćwiczenie. Nie jest źle, ale mogłoby być lepiej. Teraz wykonam to ćwiczenie inaczej. Tutaj zrobiłem o wiele mniej powtórzeń, a mój biceps miał o wiele, wiele, wiele cięższą pracę do zrobienia. I tak powinna wyglądać ta seria. Przejdźmy teraz do pompek, ponieważ to nie tylko się tyczy ćwiczeń z ciężarami. Możemy też zmodyfikować nasze treningi z wagą ciała. Mam tu na myśli nawet podciąganie lub pompki na poręczach lub same pompki. Zobaczcie tutaj, jak robię pompki. Zwykłe pompki. Raz, dwa, trzy, cztery, bez problemu mogę zrobić 20, 30, 40 pompek i praktycznie nic nie czuję. I ta seria nie jest zbyt wymagająca dla mnie. Teraz przejdźmy do troszeczkę wolniejszego tempa. 3 sekundy w dół i 3 sekundy w górę. 3 sekundy w dół i 3 sekundy w górę. Po 12 powtórzeniach moja klatka się praktycznie pali. I takie powtórzenie lub taką serię możemy dać do zaliczonych. I podsumujmy to wszystko. Ile serii i ile powtórzeń w danym treningu. Ja osobiście uważam, że na duże partie mięśniowe jak klatka, jak plecy, jak nogi wystarczy od 10 do 13 porządnych serii. Na mniejsze partie jak barki, biceps, triceps 9 porządnych serii w zupełności wystarczy. A jeżeli chodzi o powtórzenia, to umówmy się, że od 6 do 12 powtórzeń, ale nie trzymajcie się tego uparcie. Jeżeli jesteś w stanie zrobić więcej powtórzeń w danej serii, to zrób te więcej powtórzeń. Rób te powtórzenia, dopóki nie będziesz czuł, że podnosisz praktycznie samochód. Ok? Tak się umówmy. Teraz, jeżeli chodzi o ciężar, no cóż, 70 do 75% twojej maksymalnej siły. Ale co to w ogóle znaczy? Co to znaczy, jeżeli chcę trenować z wagą ciała? Co to znaczy, jeżeli chcę robić pompki? Co to znaczy, jeżeli chcę trenować w domu i mam ograniczony ciężar? I co to w ogóle znaczy, jeżeli nie wiem, jaka jest moja maksymalna siła? Spokojnie, już Ci mówię, jak możesz to zrobić. Po prostu rób powtórzenia i skup się na powtórzeniach. Zrób pierwszą serię kontrolną. Powiedzmy, że w tej serii zrobisz 15 powtórzeń, 16, 17 i na 18 już czujesz tego powera, już czujesz, że było ciężko i zostawisz. To jest znak, że powinieneś zwiększyć ciężar. W tym momencie możesz zwiększyć ciężar, żeby spróbować zrobić 12 powtórzeń. Jeżeli nie masz możliwości, żeby zwiększyć ciężar, to po prostu zwolnij powtórzenia albo cały czas staraj się dojechać do tego momentu, aż nie będziesz mógł wykonać więcej powtórzeń. A jeżeli chodzi o długość powtórzenia, ja uważam, że w zupełności 2-3 sekundy w zupełności wystarczy. Powiedzmy na pompki 2-3 sekundy w dół i 2-3 sekundy w górę. I to samo może się tyczyć wyciskania na sztandze. Tak możecie to zrobić. Ok, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten filmik się podobał i że się czegoś nauczyliście. Jeżeli tak, to zostawcie te kciuki w górę i napiszcie coś w komentarzach. I jeżeli macie pomysły na jakieś filmiki lub chcielibyście, żebym jakiś film nakręcił, to też mi napiszcie, bo czytam komentarze i spełniam wasze prośby. Ok, trenujcie ciężko i budujcie masę. Do zobaczenia następnym razem.